Siema. Często jest tak, że jak poznaję ludzi, to kiedy przychodzi taki moment, hej, wymieńmy się kontaktami, to pojawia się ten trudny moment, kiedy to <laughs> najczęściej propozycją jest social media ogólnie. Dla mnie w ogóle to brzmi jak liczba mnoga social media, a niestety to w ogóle się sprowadza do jednej firmy zwanej Metą i ludzie często dodają swoje zdjęcia na Instagram, prowadzą kartotekę na Facebooku lub też śledzą, pozwalają śledzić swoje kontakty, relacje na WhatsAppie. I teraz to jest taki problem, bo to jest jedna firma i wszyscy zapraszają mnie, żebym brał udział w tym i żebym też przekazywał dane do jednej firmy. A jest rok 2024 i narzędzia są dostępne, pozwalają już na to. Bardzo zaawansowane narzędzia, które pozwalają nam na komunikację prywatną i jak ja mam kontakt z drugim człowiekiem, to chcę mieć tą komunikację prywatną, tak jak z kimś rozmawiam w cztery oczy, tak samo przez internet chcę mieć tą rozmowę prywatną i tyle. Tym bardziej, że narzędzia są. I obok znanego komunikatora Signal jest jeszcze jeden taki fajny komunikator Simplex. I on się wyróżnia tym, że żeby założyć konto na nim, nie potrzeba podawać żadnego numeru telefonu ani maila do rejestracji. Po prostu tworzymy konto i ono już działa. I żeby się połączyć z kimś, to musimy przeskanować kod QR lub możemy wysłać tej osobie link lub kolejna opcja, jeżeli dołączymy do grupy, to po prostu możemy gdzieś podać link i zaprosić ludzi, możemy stworzyć grupę po prostu i do tej grupy można dołączyć. O grupach jeszcze trochę wspomnę później. I teraz mamy tutaj ogólnie dość bogatą stronę w języku polskim. Link będzie w opisie na Odysee, na Rumble, zapraszam. Można sobie tutaj wejść na tą stronę, do czego zachęcam, bo jest dużo informacji, możemy sobie poczytać. Tutaj jest też podane, gdzie aplikację można pobrać. Śmiało można wejść na Google Play i pobrać, naprawdę łatwa w obsłudze aplikacja. Dlaczego prywatność ma znaczenie? I tutaj mamy bardzo dobrze opisane wszystko. Do czego zachęcam? Zachęcam, żeby sobie wejść i zapoznać się z tym. Można sobie poczytać, tak? I dowiedzieć się, co tutaj twórcy mają do powiedzenia, jakie mają idee, co w ogóle przyświetlało, żeby stworzyć taki komunikator.
Masz kontrolę nad swoimi danymi. Jesteś właścicielem sieci Simplex. Tutaj funkcja, wszystko jest szyfrowane domyślnie. Nie tak jak w przypadku na przykład Telegram, gdzie nie jest szyfrowane. I Simplex właśnie celowo nawet korzysta z serwerów, nie wysyłają wiadomości pomiędzy urządzeniami, tylko celowo, żeby mieszać i utrudniać śledzenie i lokalizowanie użytkowników, to przesyłane są wiadomości przez różne serwery. Także można dołączyć. Jest też, można na komputerze sobie używać. Linux, Windows. Naprawdę bardzo rozwijana aplikacja. Intensywnie rozwijana. Więc jedyny taki zauważyłem minus, jeżeli chodzi o Simplex, to jeżeli dołączasz do grupy, to potrzebujesz troszkę bardziej być cierpliwym, bo to wymaga synchronizacji i inni uczestnicy muszą być online. Ktoś musi być online. I po prostu kiedy dołączasz do grupy, to postaraj się być częściej aktywny, aktywna. I też mieliśmy taką sytuację, że jeden użytkownik zrobił sobie kopię swojego konta, wylogował się i jak chciał się zalogować ponownie, to mu się udało, ale nie mógł się zsynchronizować, to znaczy klucze szyfrowania nie pasowały i niestety ta osoba nie mogła dalej brać udziału w grupie. I w tym przypadku chyba najlepiej byłoby usunąć swoje konto i stworzyć na nowo. Być może ta osoba zrobiła coś źle, może był jakiś problem z kopią zapasową, nie wiem. Nie zostało to wyjaśnione, nie znam szczegółów. Natomiast to mówię, to są tylko takie przypadki, jeżeli bierzesz udział w grupach. Natomiast w codziennym użytkowaniu sprawdza się świetnie, działa dobrze. Także zachęcam do zapoznania się ze stroną. Myślę, że projekt właśnie też godny tego, żeby go wesprzeć, bo po czemu nie? Jeżeli chodzi o metę, to ludzie są po prostu sprzedawani, a tutaj mamy możliwość, gdzie to my decydujemy. Jak chcemy, to możemy korzystać za darmo. Nie sprzedają nas, bo nie o to tutaj chodzi. Zupełnie inny model działania niż w przypadku korporacji. To jest zrobione przez ludzi, dla ludzi. I to chyba byłoby na tyle w kwestii Simplex. Jeżeli chodzi o aplikację, to może kiedyś zostanie pokazana jeszcze na kanale. Tutaj chciałem tylko wspomnieć o jej istnieniu. Zapraszam i pozdrawiam.